Cześć z tej strony, Szymon Kastryk mówią na niego podobno w internecie i sam. Suka den, czyli ja Russian or troll? To... Troll. Troll? <gulkee> Eeeh. Na... no, Suka den, no, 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 listen to me. Suka, bliet. I'm going to be big, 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 be big. I'm going to be big, big, I'm going to be big, be, be.

¿Está bien? ¿Está bien? ¿Está bien? Nice remix! ¡We can do this, we can make!